Obok mnie pan koszykarz Michał Michalak. To ten powrót do Warszawy tak cię dzisiaj naładował?
Tak, dobrze wspominam tę halę i tutaj kilka spotkań rozegranych w barwach Legii Warszawa, także przypomniało mi się dzisiaj zdecydowanie, jak to trafiałem trójki tutaj w barwach Legii i bardzo się cieszę, bo to taki mecz dla nas ważny, ważne zwycięstwo, bilans 7-7 i ogólnie dobra gra jako drużyny, jako całości, bardzo dużo asyst, także widać postęp w naszej grze.
Z Sabeckisem jest łatwiej?
To znaczy, na pewno wniósł powiew świeżości do naszej gry. Widać to też na boisku, że taki, wiadomo, zmiana w trakcie sezonu to jest impuls dla wszystkich tak naprawdę. I no, trafialiśmy dzisiaj dużo rzutów, dobrze dzieliliśmy się piłką, dobrze się wyszukaliśmy. Dzięki temu taka radość z gry, duże prowadzenie. Dziki goniły w czwartej kwarcie, próbowały wrócić do meczu. To jest normalne, że będą rany. Dotrzymaliśmy to prowadzenie, grając mądrze, cierpliwie i cieszymy się ze zwycięstwa.
Przy wigilijnym stole na pewno w doskonałym nastroju będziesz siedział. Będzie tyle pierogów, ile dzisiaj punktów. Czy aż tak mocny nie jesteś?
No, nie myślałem o tym nigdy w ten sposób i nie wiem, czy sprostałbym wyzwaniu, ale na pewno atmosfera będzie świąteczna, pozytywna, wiadomo, wygrywając, żyje się koszykarzom, sportowcom dużo łatwiej.
To w takim razie czego życzyć ci na święta? Pytałam wczoraj zawodników, więc pytam i dzisiaj.
Zdrowia. Myślę, że zdrowie to jest najważniejszy element w naszym zawodzie, rzemiośle i potem resztę rzeczy, mając to zdrowie, można wypracować, wytrenować.
Powiem Państwu, że Michał zapytał mnie przed wejściem na antenę, czy może jeszcze kilka słów prywatne, a więc teraz oddaję ci głos.
Tak, dzisiaj moja córka obchodzi 8. urodziny. Niestety nie było mnie dzisiaj w domu, także Sara, chciałbym życzyć Ci wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Tata niedługo będzie w domu. Widzimy się niedługo. Kocham Cię.
I my wszyscy dołączam się oczywiście do życzeń dla Sary. Bardzo dziękuję i gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.